Proszę Państwa, jestem na Jasnej Górze Zwycięstwa i tutaj właśnie przy wejściu, przy tej bocznej bramie od parkingu jest taki opis o sanktuarium na Jasnej Górze. Tylko słońce świeci zachodzące, prawda, i tutaj niezbyt to wyraźnie widać, jest po polsku i po angielsku, ale spróbuję to z pewnej odległości przedstawić, żeby się dało poczytać, prawda. Tu jest, no nie bardzo to wychodzi, bo cień rzucam, niestety, no ale z grubsza przynajmniej po polsku się da przeczytać. I pisze, że 100 pomników historii na 100 lat niepodległości. Prawda? I tu jest ta główna aleja z tymi flagami, prawda? I proszę Państwa, tu właśnie widać Totus Tuus, poświęcona brama Janowi Pawłowi II i ta wielka wieża. Ale ja się tu cofnę kawałek, bo tu jest, proszę Państwa, przy zachodzącym słońcu się fatalnie nagrywa, ale chciałem pokazać, że tu jest duża wystawa poświęcona kardynałowi Wyszyńskiemu, który ma być lada chwila ogłoszony błogosławionym. Więc tu chciałem choć parę fragmencików, bo to słońce naprawdę daje popalić. Flagi są z całego świata, prawda? Za chwilę, jak już będę nie pod słońcem, tylko za słońcem, to będzie troszkę lepiej widać, ale choć kilka obrazków tutaj a propos kardynała Wyszyńskiego tutaj pokażę. Koronator wizerunków Matki Boskiej, prawda, jasnogórski prymas, prawda, konfrater zakonu Paulinów, tu z drugiej strony miłośnik polskiej ziemi, czyżby również siano zbierano jako młodzieniec jest wysoce to prawdopodobne, bo przecież był synem organisty tam w terenie gdzieś na wiosce, prawda, początkowo. Tu jest wśród ojców Soboru Watykańskiego prymas Wyszyński, zarówno chyba polskich biskupów, jak i obcych. Tutaj przyjaciel papieży, o, Jana Pawła I, Piusa, Pawła VI, prawda, chyba też Roncalliego. No proszę bardzo, więzień za Kościół, człowiek wolny, zwornik Kościoła polskiego, prawda, no kochał Polskę, co raczej nie ulega wątpliwości. No i więcej tu nie będę, bo za dużo pamięci zajmie. Mocny służbą, prawda, dla narodu i Kościoła, prawda. Mocny wiarą, Broń, był on siłą narodu, prawda? Tu widać, że przemawia bojowo, prawda? Nie będę dalej szedł pod słońce, tylko tu jeszcze pokażę kawałek. Gospodarz pielgrzymki papieskiej Wojtyły, tej pierwszej, prawda? No, tej pięknie Bożego świata, czyli lubił przyrodę, z pieskami nawet go tu mamy. Ojciec duchowy i założyciel ósemki. Te panie mu tam towarzyszyły, pomagały. Protektor zakonów. Tu jest razem z różnymi kapłanami i biskupami, prawda? No. I tutaj z młodzieżą, pokoleniem orłów, obrońca życia, rzecznik człowieka, nauczyciel i wychowawca. Wyszyński jako nauczyciel i wychowawca. Konfrater to już było. Jeszcze raz rzut oka na klasztor z wieżą i totus tuus. Amen.